Cześć, z tej strony Maciej Sroczyński ze Szkoły Szachowej Szachmistrz z Kalisza. Witam Cię na moim kanale. Mam nadzieję, że prezentowana tu wiedza jest dla Ciebie użyteczna. Możesz wspomóc rozwój tego kanału poprzez zakup moich książek szachowych, poprzez wpłatę na Patronite. Miło mi będzie, jeżeli zrecenzujesz moją działalność szachową na moim Facebooku. Jeżeli podobają Ci się moje nagranie, zostaw komentarz, udostępnij to nagranie, subskrybuj kanał. Powodzenia w drodze do szachowego mistrzostwa. Dzień dobry wszystkim, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym nagraniu na moim kanale. Moi drodzy, kontynuacja serii tych takich partii ostrych, bardzo taktycznych, partii nieprzewidywalnych. Takie partie najbardziej lubicie, widać to zresztą po komentarzach, że właśnie w takich partiach najbardziej się angażujecie i po prostu najwięcej takich partii się domagacie, można powiedzieć. Także tutaj serdeczne podziękowania dla widza Michała, który podesłał taką bardzo fajną partię Serper białymi, czarnymi Nikolaidis. Może te nazwiska nie mówią zbyt, zbyt wiele. W każdym razie Serper, zawodnik ponad 2500, Nikolaidis ponad 2400, także też zawodnicy tam na poziomie arcymistrzowskim, mistrza międzynarodowego. Także moi drodzy, nie przedłużając, zapraszam Was dzisiaj do takiej partii na krawędzi. Naprawdę te warianty są niezwykłe, niezwykłe. Zresztą sami zobaczycie. Poprzednia partia zresztą, którą też omawiałem na kanale, także ten rajd pijanego króla, no też miał swoją taką estymę, tak można powiedzieć, i też bardzo ciepło go odebraliście. No, jestem bardzo ciekaw, jakie wrażenia będziecie mieli po tej dzisiejszej partii. Zapraszam do oglądania. Białymi Serper Grigori, czarnymi Ioannis Nikolaidis. Partia z Sankt Petersburga z 1993 roku zaczyna się jak zawsze niewinnie. C4 wydaje się, że będzie spokojnie, partia w stylu zamkniętym, ale to oczywiście nic nie oznacza. W partiach zamkniętych też mogą być bardzo ostre pojedynki. C4, czarne odpowiadają posunięciem G6, białe grają E4, tak troszeczkę przekornie, z tego względu, że w tym momencie można w zasadzie przejść do debiutów otwartych. Gdyby czarne odpowiedziały C5, to na skoczka C3 goniec G7, skoczek F3, skoczek C6. Mamy obronę sycylijską, wariant zamknięty. Podobnie mogłoby być oczywiście, gdyby tutaj białe zagrały skoczkiem na E2. Czarne grają skoczek C6 po prostu, żeby to pole D4 w tej sytuacji blokować. Także takie przejście mogło nastąpić, jednak nie doszło do niego. Po E4 widocznie czarne lepiej się czuły po prostu w tych takich schematach z obrony królewsko-indyjskiej, bowiem po gońcu G7, po D4 teraz już no, posunięcie C5 nie jest w zasadzie tak dobre. Czarne odpowiadają D6, skoczek C3, skoczek F6. I tutaj taką najbardziej popularną linią jest posunięcie skoczek F3, po czym czarne robią roszadę, goniec E2 i E5. To jest główna linia obrony królewsko-indyjskiej, taki w zasadzie wariant klasyczny.
Po skoczku F6 jednak nastąpił ruch skoczek z G na E2. Taki troszeczkę mniej popularne posunięcie. Przede wszystkim blokujemy gońca F1, ale być może ten skoczek tutaj chce się jakoś zadomowić na polu G3. Taka tutaj jest idea, tak by wynikało z tej partii, którą widziałem. Po skoczku z B na D7 widzimy taki właśnie układ skoczków, że ten jeden jest wyżej, drugi go broni, u białych jest zresztą tak samo. Skoczek G3 no musi zrobić jakieś miejsce gońcowi. No druga opcja to była taka, że można było też zainwestować w posunięcie G3 i na przykład po roszadzie grać goniec G2 i robić krótką roszadę. To było taka drugie rozwiązanie. Skoczek na G3, czarne grają posunięcie C6. Na razie widzimy, że obie strony na razie za wysoką taką szczelną gardą. Goniec E2 i następuje posunięcie A6. W królewsko-indyjskiej posunięcie A6 ma na celu zagrać często ruch B5. Niektórzy to kontrują w ten sposób, że grają ruch A4, no i wtedy oczywiście posunięcie B5 nie jest możliwe z tego względu, że po A bije B5, no ta wieża jest w tej sytuacji niebroniona. Z kolei na ruch A6, A4 czasami czarne grają na początek A6, jak dostanie od przeciwnika dostaną posunięcie A4, to tak paradoksalnie grają posunięcie A5. Przy czym ten wariant jest lepszy, kiedy skoczek stoi jeszcze na polu B8, bo wówczas pole B4 jest bardzo słabe w obozie białym i można zagrać skoczek A6 i wepchnąć się skoczkiem na B4. To jest bardzo ciekawy wariant. Także po ruchu A6 białe nie zabierały tego ruchu B5, po prostu rozwijały kolejne figury. Goniec E3. Na razie spokojnie, ale tutaj już takie pierwsze małe zatrzęsienie ziemi. Czarne próbują coś powalczyć, tak, w tej sytuacji. Robią jednak to w takim stylu, można powiedzieć, modernistycznym, ponieważ klasyczna szkoła mówi walcz przez centrum, tak jak to właśnie robią białe. Czarne z kolei w tej takiej modernistycznej szkole bardzo często oddają to centrum po to, żeby o to centrum ponownie powalczyć, a tutaj jeszcze nawet jakaś inna idea jest taka, że żeby jednak pograć bardziej na skrzydle, czyli być może zagrać posunięcie H4, przepędzić skoczka i zagrać w kolejnym ruchu posunięcie H3. Nastąpiło posunięcie w partii F3, tutaj białe budują łańcuch. Inną opcją było w ogóle zablokowanie posunięcia H4, także białe same mogły wykonać właśnie ten ruch H4. Na F3 poszło B5 i tutaj była też taka opcja, że można było zagrać posunięcie C bije na B5, ale no ta opcja nie wydaje się dobra, ponieważ po A bije B5 no wieża bardzo ładnie się otwiera.
Po B5 można było też zrobić to posunięcie, o którym mówiłem wcześniej, czyli ruch H4. Białe wybrały tutaj zupełnie inną opcję, zagrały ruch C5, poszło D bije na C5, D bije na C5 i tutaj jak już czarne powiedziały A, a raczej powiedziały H, a raczej powiedziały H5, to trzeba było jednak powiedzieć posunięcie H4. Z tego względu, że ten skoczek na F1 jednak trochę przeszkadza w tej pozycji, chociażby nie można zrobić krótkiej roszady. No i dalej te pola takie są mało perspektywiczne, no z pola D2 no jedynie można się tutaj odbić gdzieś na pole B3, a jeżeli zagrane zostanie tak jak w partii, czyli zostanie zagrane posunięcie hetman na C7, to okazuje się, że całkiem fajnym polem jest pole H1 dla skoczka, z tego względu, że po zrobieniu roszady teraz H4 jest, no co można zrobić? No tylko można koń na H1, ponieważ z pola H1 można się bardzo ładnie odbić na pole F2 i to pole tutaj jest bardzo dobrym polem dla skoczka, ponieważ kontroluje ruch H3 i też w przyszłości można gdzieś tam próbować wyskoczyć na pole G4, a gdyby na przykład ruszył się ten pionek jakoś może przy udziale pionka F, to fajnie wygląda też plan skoczek F2 ze skoczkiem na E4. Także tutaj no, skoczki z reguły nie lubią narożników, ale w tym przypadku wygląda to bardzo dobrze. Czarne grają posunięcie skoczek H5, hetman D2 i wydaje się, że w tej pozycji czarne całkiem fajnie wyszły z tego debiutu, aczkolwiek jednym ruchem psują wszystko. Nastąpiło posunięcie E5, także Nikolaidis raczej strategicznie to bardzo źle pograł. Widzimy teraz w tym układzie, że ten goniec jest bardzo dobry, jest to goniec strzelający, dużo robi po tej przekątnej. Co się dzieje po ruchu E5? No już goniec jest gorszy. Widzimy też, że pole D6 jest w tym momencie kryte, nic się na tym polu nie dzieje. No oczywiście grając E5 to pole zostaje w jakiś sposób osłabione. Oczywiście ruch E5 nie jest jakiś taki strasznie zły, tak? No bo co daje ruch E5? Ma to swoje minusy, tak jak powiedziałem, blokuje gońca i puszcza pole D6, ale ma też to swoje plusy, ponieważ pionek E5 buduje placówkę na polu D4 i buduje placówkę na polu F4. Kwestia tego, kto szybciej zdąży tutaj zorganizować te swoje figury. Gdyby tutaj białe grały dosyć pasywnie, to myślę, że czarne całkiem fajnie by stanęły w takim układzie, że robią krótką roszadę, a może nawet jeszcze dokładniej. Grają najpierw konie w8, tak jak było w partii, koń E6 i dopiero wtedy zagrają roszadę i no, z tego pola E6 można później się bardzo ładnie odbijać na przykład na pole D4. Także potrzebują w zasadzie 4 ruchy, żeby tą pozycję ustawić. Ale czy zdążą? Zobaczcie, jak ta partia dalej przebiegała. Można było też zamiast blokowania tego gońca zagrać taki plan, skoczek na E5 i dalej po skoczku F2, goniec na E6 i po F4 robimy wtrącenie wieża D8, hetman musi gdzieś zejść i teraz skoczek na C4.
Także taka gra, można powiedzieć, troszeczkę balansowanie tutaj w tej pozycji. Z tego względu, że czarne mają bardzo mało przestrzeni, przydałoby się trochę tych figur powymieniać. W partii poszło jednak posunięcie E5 i tutaj białe nie mogą zwlekać. Po koniu F2, po koniu F8 muszą od razu coś tutaj zadziałać. Jeżeli nic nie zrobią, no to tak jak mówiłem przed chwilą, nastąpi skoczek E6 z planem skoczek D4 i krótka roszada. Ale białe tutaj przewidziały te wydarzenia i od razu następuje posunięcie zaczepne, posunięcie A4. Oczywiście nie ma teraz ruchu skoczek E6, bo jest bicie, bicie i ponownie wykorzystujemy to, że wieża jest niebroniona. Także w tej partii będzie zresztą bardzo, bardzo wiele poświęceń. Po A4, B4 i co zrobić z tym skoczkiem? No na pewno nie chcemy wykonywać takiego ruchu, koń D1, bo koń absolutnie nie ma żadnych perspektyw. Ciekawie wygląda koń B1 z planem, koń D2 z planem, koń C4 z planem wykorzystania słabego pola D6. Ewentualnie można jeszcze z tego pola pójść na B1, na D2 i na B3, aczkolwiek tutaj jest mniej możliwości. Jednakże, tak jak mówiłem, tu trzeba grać szybko. I co gra Serper? Skoczek D5. Jest to posunięcie z kategorii takiej, że warto ten ruch zagrać, ponieważ zdecydowanie łatwiej będzie tą pozycję pchać dalej i poza tym zabieramy plan przeciwnikowi. A plan, tak jak mówiłem, był taki, że skoczek E6. Jeżeli teraz nastąpi, a w zasadzie jest to wymuszone przyjęcie tego poświęcenia, bo jak nie, no to tutaj koń na B6 pięknie się wkomponuje, to zwróćmy uwagę, że po C bije D5, po E bije D5 nie ma już posunięcia skoczek E6, a skoczek z kolei przeciwdziała tutaj, przeszkadza w zasadzie w zrobieniu krótkiej roszady. Czarne F5. Czy ten ruch był słuszny? No wydaje mi się, że nie. Tutaj można było jakoś tam próbować jednak rozwijać kolejne figury. No posunięcie F5 co prawda ma tutaj za zadanie zdobycie figury, ale jak pokażę partia, no wcale tutaj nie wyszło to na korzyść. Nastąpiło posunięcie F5, D6, oczywiście z atakiem na hetmana. Gdyby teraz odeszło, hetman odszedł i nie pilnował pola C6, na przykład odszedł na pole B8, no to nieprzyjemna pozycja, strasznie nieprzyjemna. Zobaczcie, ten straszny parter w obozie czarnego koloru. Nie ma co grać, no i przede wszystkim zaraz białe tą figurę tutaj odbiją, grając chociażby posunięcie D7. Z kolei po hetman C6 pierwsze wspaniałe poświęcenie, a w zasadzie już drugie, no bo koń D5 też można zaliczyć do wspaniałych. Co trzeba zagrać, żeby tutaj partię zaostrzyć? Jeżeli widziałeś miniaturkę tego filmu, to z pewnością dostrzegłeś, że coś tam się działo na polu B5. Goniec B5, wspaniałe posunięcie. Oczywiście trzeba to przyjąć, no bo jak nie, to strata hetmana. A bije B5, A bije B5 i cała idea polega na tym, że no wisi hetman i hetman broni wieżę. Także jak hetman sobie odejdzie na złe pole, no to wieża zostanie zbita. Na przykład gdyby poszło teraz posunięcie hetman B7, to mamy tak C6, hetman schodzi na pole B8, żeby nadal bronić wieżę i teraz bardzo, bardzo mocny ruch hetman D5. Wydaje się, że to taki nic nieznaczący, przecież tutaj nie można wejść, ale tak naprawdę hetman jest wycelowany w pole A8. Jeżeli nastąpi jakiś ruch w stylu goniec F6, to jest D7. Oczywiście tutaj czarne z chęcią oddadzą lekką figurę za te dwa groźne pionki, ale tutaj jeszcze jest dodatkowy jeden motyw, po goniec D7, po C bije D7, po skoczek bije D7. Po co poszedł hetman na D5? Ano po to, żeby obstrzeliwać narożnik A8. Wieża A8 ze zdobyciem hetmana i z wygraną partią. Także tutaj Nikolaidis na to nie szedł i po ruchu A bije B5 po prostu wziął tego pionka na polu B5. No, co zostało tutaj białym? No, muszą też oczywiście odbijać materiał. Wieża bije na A8, hetman na C6. Tutaj oczywiście hetman przy okazji atakuje wieżę, oczywiście też broni na polu C8. Wieża z F na A1. Coś trzeba było w tej sytuacji zrobić z tą wieżą A8. Serper stwierdził, że lepiej oddać gońca E3 niż oddawać tą aktywną wieżę z pola A8. Także po F4 tutaj kolejna sytuacja, w której sytuacja się zaognia, zaostrza. Lepszą opcją niż wieża z 1 na A7 było jednak zagranie posunięcia skoczek na E4 i po F bije E3, hetman bije B4 i po skoczek D7, dopiero wtedy wieża na siódemkę, oczywiście z taką groźbą, żeby pójść wieża C7. W partii po F4 nastąpiło jednak od razu wieża z 1 na A7, skoczek na D7 odpowiedział Nikolaidis. Gdyby poszło F bije na E3, to po hetman D5 mamy naprawdę kolejne wspaniałe poświęcenie. Oczywiście można wziąć jeszcze sobie na F2 figurę, ale po król bije F2, no coś z tym hetmanem trzeba zrobić, a nie ma za dużo opcji. Jeżeli przyjmiemy to poświęcenie, to po hetman bije D5 mamy takiego klasycznego mata na dwóch ostatnich liniach. Dlatego poszło posunięcie skoczek na D7, żeby tutaj na hetmana D5 można to przyjąć i na końcu po prostu po wieża C8 jest zejście królem na F7. Taką opcję tutaj sobie czarne zostawiają. Wieża bije na C8. Kolejne poświęcenie. Hetman bije na C8. Ważne, żeby też tutaj najważniejsza figura weszła do gry, czyli hetman. Hetman na D5 i po F bije na E3. Tu zwróćmy uwagę na jedną rzecz, że w obecnej sytuacji czarne mają dwie lekkie figury więcej. Ale jak to właśnie, jakie te szachy są mądre i takie te szachy są taką grą Niezwykle, niezwykle inteligentną z tego względu, że no zwróćmy uwagę na to, że nie liczy się tak naprawdę to, ile masz tych figur więcej, ale czy te figury tak naprawdę grają, czy te figury są użyte. Czy wieża H8 gra? No nie. Czy skoczek H5 gra? No nie. No goniec G7 jest wyprowadzony, ale uderza w swojego pionka. Skoczek spełnia funkcję obronną, hetman też tutaj się mota w tej pozycji, ale przede wszystkim za cenę tych dwóch lekkich figur białe mają to, że w zasadzie tutaj kolejna figura może spaść, że białe mają jeszcze dodatkowe dwa pionki, które tutaj będą stwarzać groźby matowe. Mogło też nastąpić posunięcie skoczek D3, można było poczekać z tym ruchem na C6. Po skoczku D3 jest taka opcja, że czarne grają król na F8 i na wieża A8 po skoczku na B8 jest taki ruch D7 i tutaj też jest w tej sytuacji już bardzo ciężko, raczej pozycja jest kompletnie przegrana. Po FB na E3 poszedł jednak taki wariant hetman na E6, król sobie zszedł na F8 i nastąpiło posunięcie wieża na D7. Też dokładniejszą opcją było jednak nie oddawać tej kolejnej lekkiej figury. Ten skoczek zresztą w tej sytuacji nie ucieka. Skoczek na E4 było dokładniejsze i na skoczka F4, hetman E7 i po królu G8 mamy wieża D7. Działamy tutaj po linii numer 7. No trzeba bronić jakoś tego gońca. No można to bronić w ten sposób, można to bronić też hetman F8, ale w obu przypadkach następuje posunięcie wieża D8 ze złapaniem hetmana. Po wieży na D7 nastąpiło E bije na F2 i tu znowu widzimy, że czarne mają dwie lekkie figury, ale jest konkretna groźba mata na polu F7. Król poszedł na F1. <laughs> Oczywiście w tej sytuacji absolutnie nie możemy iść do narożnika, no bo dostaniemy mata poprzez F1 hetman albo wieża. Także król F1 broni to. Druga sprawa, że białe nie chciały bić na F2, żeby ewentualnie na jakieś szachy się nie narażać. Chociażby widzimy to w tym wariancie, że po król bije F2 od razu hetman zaczyna grać. Czyli jest posunięcie hetman C5. Nie możemy w tak ostrych pozycjach po prostu przeciwnikowi dawać tempa. Także król F1, hetman E8 i teraz zobaczcie, ile tych już tych pięknych poświęceń było. Z 2, 3. Teraz no chyba trzecie, kolejne. Wieża na F7, poświęcenie wieży. Także nieśmierne, tutaj niektórzy pisali na komentarzu, szczególnie w języku angielskim, że to była taka Chess Immortal Sacrifice Game, czyli taka nieśmiertelna partia, w której się tak święciło, tak to można określić. Po hetman bije na F7, teraz widzimy, że tylko hetman jest w ataku, no i pionki. No ale ta pozycja jest na tyle dobra, że można było właśnie poświęcić wieżę na siódemce, ponieważ jest hetman C8 i po hetman E8 klasycznie, czyli pionek na przedostatnią linię jest posunięcie D7. Także hetmana w tej sytuacji trzeba oddać. Czarne wybrały taką opcję, zagrały król na F7, bicie na E8 z promocją, tylko na chwilę dwa hetmany i po wieża na E8, hetman na B7 Wieża na E7. Kolejne wspaniałe poświęcenie, tym razem czwarte, C6. Oczywiście tego hetmana nie można brać z tego względu, że po wieża B7, C bije na B7, znowu tutaj te dwie lekkie figury są na planszy, ale nie za dużo robią, nie mogą pomóc w zastopowaniu promocji pionka B. Także tego niestety nie można było tego przyjąć. C6, kolejne piękne posunięcie ze strony Serpera. Czarne grają posunięcie E4 i tutaj trzeba jakoś zareagować z tego względu, że gdybyśmy na przykład zbili w ten sposób, czyli F bije na E4, to już hetmana na B7 można bić. Bicie, bicie i goniec E5, tym razem czarne wygrywają, pionek B zostaje zastopowany. Dlatego po ruchu C6, E4 nastąpiło posunięcie C7 i białe próbują tutaj być zaskoczone przez takie posunięcie jak E3. No grozi, grozi, konkretne rzeczy grożą, grozi posunięcie E2 i za chwilę po król bije F2, E1 z promocją hetmana i z matem. Także jest konkretna groźba. Białe ratują się w ten sposób. Hetman D5. Nie można królem zejść na ostatnią linię, ponieważ będą dwa hetmany i za szybko zostanie tutaj czarny król zamatowany. Po wieży E8, który jest jedynym ruchem, jest hetman C5. Widzimy tutaj takie piękne dwa hetmany, które działają po skosie. Trzeba ponownie się zasłonić wieżą. Tym razem jest szach na polu D8. Nie można było się zasłonić wieżą i po królu F7 jest taki mat dwoma hetmanami. W poruchu hetman D5, dlatego trzeba iść do góry, co jest korzystne dla koloru białego, ponieważ ten goniec tutaj zostaje przyblokowany. Także bardzo dobrze. Hetman na D6, król na F7. Tu nastąpiło jeszcze raz powtórzenie tych posunięć i po hetman na D6, król F7. Dopiero teraz białe, być może tutaj jakaś kontrola była czasowa, zbiły na E7 kolejne poświęcenie, tym razem może nie fantastyczne, ale na pewno bardzo użyteczne. Po król bije na E7, sprowadzamy to do wygranej końcówki C8 hetman. Oczywiście cały czas trzeba uważać na te dwa bardzo groźne pionki. Czarne grają teraz posunięcie goniec na H6, żeby tego pionka E3 podbronić. Szach, król E8, jeszcze jeden szach, król na D8, jeszcze jeden szach, król na D7 i zbicie pionka. Tutaj widzimy, że są teraz dwie lekkie figury pod biciem, także te figury do końca partii się po prostu nie sprawdziły w tej obronie królewsko-indyjskiej. Tu jeszcze sprytne posunięcie E2, trzeba też oczywiście doliczyć, którego pionka bić. Jeżeli zbijemy na E2, to jednak białe przegrają. Widełki, skoczek F4, król F2 i bicie na G6. W tego typu pozycjach przydałoby się też umieć matować gońcem i skoczkiem. Jeżeli tego nie potrafisz, to zobacz koniecznie to nagranie na moim kanale, aczkolwiek wystarczy zostawić chociażby pionka B, żeby tutaj nie musieć sprawdzać swojej wiedzy w tym zakresie. Także po E2 trzeba oczywiście dobrze zbić, tutaj król bije F2 jest dobrym ruchem, goniec E3, oczywiście nie bijemy tego gońca, bo ponownie jest promocja i po gońcu E3 król E1 i tutaj Ta piękna partia się kończy, Nikolaidis złożył broń. Partia mogła jeszcze wyglądać w ten sposób: skoczek na F4, hetman F7 szach, król idzie na D6 i posunięcie G3 wyjaśnia wszystko. Z tego względu, że po HG, HG, no coś ze skoczkiem trzeba zrobić. Jeżeli skoczek pójdzie sobie na D3 szach, to król bije na E2, dwie lekkie figury wiszą i jest pozycja przegrana. Jeżeli skoczek poszedłby gdzieś tutaj, na przykład na pole D5, no to też myślę, że spokojnie można wziąć na E2. Nie ma żadnych gróźb, a pionki F i G są po prostu tutaj takimi motorem napędowym, który pozwoli po prostu białemu kolorowi wygrać. Także piękna partia, naprawdę tutaj muszę przyznać, że fajne było skoczek D5, bardzo ładne było goniec B5, wieża F7 też wspaniałe poświęcenie. Czarne też tutaj próbowały coś zrobić, ale no tak jak mówiłem, ten, kto pierwszy przejmie inicjatywę, często osiąga zwycięstwo. Także moi drodzy, jeżeli znacie jeszcze jakieś inne ostre, szalone, taktyczne partie, lubimy takie partie na kanale, to zachęcam do tego, żebyście wklejali, a być może właśnie taką partię skomentuję dla Was. Pamiętajcie subskrybować kanał, zachęcam również do zakupu moich książek szachowych, Świeżynka, czyli czwarty krok do szachowego mistrzostwa. Wszystko można zamówić na stronie szachmistrz.pl. Także życzę Ci powodzenia w drodze do szachowego mistrzostwa. No i co? Trzymaj się, do zobaczenia, do następnego nagrania. Cześć.